High five. Tylko nie krosta.
Mam. Te oczy wystają.
No właśnie o to chodzi.
<gasps>
Jezu, jakie to jest obrzydliwe! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj znowu jestem z moją mamą.
Lewą, prawą? <laughs> A, dzień dobry.
Nieważne w którą. Dzisiaj mamy odcinek halloweenowy, jak już widzicie i po tytule, i po naszych pięknych stylówkach. Mama jest dynią, ja jestem nietoperzem. I patrzcie w ogóle, jak się mama ubrała. Ja jej nie namawiałam, w ogóle nie sugerowałam nic, a mama tutaj pomarańczowy, czarny.
Wstałam od rana i już byłam dynią.
<laughs>
Agniesia tak stwierdziła, chodź mama, to wiem, co z tym zrobić.
Tak, dzisiaj będziemy miały, słuchaj, bitwę halloweenowego jedzenia z internetu. Mamy 6 różnych, takich super szybkich i obrzydliwych przepisów halloweenowych, bo my w zeszłym roku z mamą już nagrywałyśmy.
Dużo żeśmy piekły.
Tak, były do pieczenia, no.
No.
I mamy to wszystko zapisane na karteczkach, które będziemy losować z tej pięknej halloweenowej miseczki kościotrupowej, proszę bardzo.
I no.
I w ogóle, jakbyście słyszeli jakieś dziwne dźwięki z tyłu, to panowie cały czas nadal robią balkon
Całe noce, całe dnie tłuko. Taki.
i tną teraz płytki w ogóle, więc to jest ten moment. I teraz pokażę Wam, jakie rzeczy mamy do wykonania i potem wrzucę je do miseczki i zobaczymy, która z nas będzie musiała co wykonać i jak to będzie wyglądało. Szczęki, krosta, ręka zombie, oczy, pajęczyna i plaster.
Na początek.
Dobra, Ty losujesz pierwsza, bo jesteś gościem.
Ta się dało zjeść. Żeby nie krosta, no. Kurczę, już mam.
Tylko nie krosta, tylko nie krosta, tylko nie krosta.
Tylko nie krosta, tylko nie krosta. Ojejku, nie, tylko nie krosta.
Tylko nie krosta.
Pajęczyna, okej.
Pajęczyna.
Mam to.
A teraz zobaczę, co ja będę mieć. W ogóle mamy tutaj 3 słone przepisy i 3 słodkie, żeby było tak, wiesz.
A nie podglądaj.
Nie podglądam. Oczy!
O kurczę.
Okej.
<laughs>
Twoja w ogóle, słuchaj, jest słodka, a moja jest słona, więc to będzie bitwa słodki versus słony też.
A czy ty już gdzieś oczu nie jadłaś? W podróżach po świecie?
Robiłyśmy... Nie, ale my robiłyśmy w zeszłym roku, no.
Ale my żeśmy robiły oko. No w zeszłym roku żeśmy oko robiły, jasne.
Tylko robiliśmy oko z jajka, a teraz będzie zupełnie inne.
Tak.
Więc uwaga, pokażę Ci najpierw, jak będziesz musiała zrobić swoją pajęczynę i potem zobaczymy, jak będę ja miała robić moje oczy.
Okej. Paluszki?
Paluszki. Wyciskasz rozpuszczoną czekoladę dookoła i już. Super, nie?
No uważam, że to jest nawet super.
No i to szybkie niby w teorii.
No.
A moje, uwaga,
Ale żeby to się trzymało potem, żeby nie było, wiesz, draki, że się rozsypie.
no nie wiem, jak się rozsypie, to zobaczymy, czy to ma sens, to co oni tu pokazali, bo oni czasami ściemniają. Bo my robimy wszystko według przepisu. Musisz zrobić dokładnie tak jak według przepisu i zobaczymy, czy to po pierwsze się udaje, czy wychodzi tak samo i czy jest pyszne.
Aha. Nie, ale to jest bardzo kreatywne. Już myślałam, z czego to można zrobić pajęczynę?
Widzisz. A ja robię oczy. Mozzarella. I potem chyta słomka, robisz dziurę, wkładasz oliwkę i zawijasz w salami.
Okej. Yes. Yes. <gasps>
No i patrz, nabijasz. A?
O!
No nie, okej.
No. No dobra, ale w każdym razie teraz każda z nas musi zrobić swój przepis i potem zobaczymy, która ma lepszy.
Ha!
Na szczęście nie potrzeba bardzo dużo produktów do tego, co mamy, więc przyszykowałyśmy sobie takie podstawowe rzeczy. I do twojego w zasadzie jest co? Paluszki
A ja się tak głowiłam, z czego ja pajęczynę będę robić.
i czekolada.
Z nitek, ale przecież to się by nie zjadło.
I ja mam tak, mozzarellkę, oliwki, salami. W ogóle tego nie było akurat pokazanego na wideo, jak widziałaś, ale ja widziałam właśnie na TikToku sposób na rozpuszczanie czekolady. Taką zwykłą czekoladę wrzuca się do gorącej wody w tym opakowaniu i tylko odcina tutaj róg i już. I wyciskasz, czekoladę, jest płynna.
Da, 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 da. Idziemy uczyć pływać czekoladkę. Moczcie.
Właśnie ja też chciałam ją tak postukać, ale chyba się O Jezu, ej, ciepła to.
<laughs>
O, ty. A myślałam, że już się rozpuściła. Dobra, no to czekamy, aż się rozpuści.
No nie, nie, to tylko papierek się podniósł. Do roboty, dziewczyny.
<laughs> Do roboty, dziewczyny.
Tak jest.
Mam słomkę, tylko ta słomka... A nie, dobra, już myślałam, że jest trochę za duża.
Mam wrażenie, że moja pajęczyna nie będzie zbytnio, wiesz, do przeniesienia możliwa, że jak goście musieliby podejść po prostu bezpośrednio do tego mojego tworu, żeby skorzystać.
Jo.
Co, masz oko?
No, wygląda to dosyć obrzydliwie.
To ja ci już nie zazdroszczę twojej robótki.
O nie, rozwaliła mi się mozzarella. Z jednej strony, dobra, przygotuję parę tych oczek. Pamiętaj, na środku najpierw, na środku.
Tak? No.
O, no. Ja teraz salami. Uuu.
Proszę.
O, ej, ale poczekaj, bo to ci się tak wałkuje, a to musi być w miarę...
Bo ja muszę się nauczyć. Teraz to już popatrz, ja się już uspokoiłam, ale...
O, ale jak to szybko idzie. Czekaj, ja muszę moje na pół przekroić. Wow.
O, moje zygzaki powstały.
Ej, ja jestem... O.
Muszę drugą robić, no.
Jestem tak bardzo z tyłu.
To ja chyba to poprawię te zygzaki, co? Nie, bo to nie dobrze wygląda.
Żebyś nie miała potem za grubych.
Jak raz się zrobiło, to się zrobiło, że się źle zrobiło. Ale to wydaje mi się, że za cienkie jest, nie?
No. Które?
To takie.
No teraz to musisz w ogóle poczekać, aż ci to wyschnie.
Ja bym to jeszcze raz przeleciała taką tą, żeby nie było takie cienkie.
A to możesz. Możesz. Ja próbuję zawinąć moje oko. O, wypadło mi oko. Ej, to nie działa, ta mozzarella jest trochę za mała. Od razu widzę, że nie jest to aż takie łatwe, jak oni to pokazują. No nie wiem, jak to zrobić, żeby to się trzymało.
Ale zobacz, co mi tu wyszło. No przecież to nie będzie...
No teraz...
To może jest, no.
<laughs> Może. O, może tak zrobię, ale to nie wygląda. No nic, wezmę patyczek, bo oni to nabijają dalej na patyczek.
Ja bym sobie właściwie takie oczka już byłyby okej.
No właśnie, mi się wydaje, że takie są w miarę okej.
No.
No, ale nie wiem, robię według przepisu.
Za grubo jest tego salami.
Ale tak właśnie było, grubo! Idziemy według przepisu, mamo!
Idziemy na grubo, ale te oczy wystają.
No właśnie o to chodzi! Żeby wystawały!
<laughs> To coś w środku wystaje tak głupio.
No bo jest mała mozzarella! No dobra, ja zrobiłam 3 takie szaszłyczki.
Okej, no to mnie to bardzo nie pasuje. Nie wiem, jak to zrobić, żeby te falki zlikwidować.
No a jakbyś to Tak
A to
jakby się wyrównała trochę.
masz jakąś taką zapałeczkę czy coś?
No mam paznokcie.
Czy? Okej.
Nie najgorzej. Dobra, no to co? To twoje wkładamy do lodówki, żeby sobie zaschło.
Okay.
I potem rozstrzygamy pierwszą rundę. No wygląda na to, że twoja pajęczyna już zaschła. No i zobaczmy, jak to u ciebie wygląda w ogóle. A nie spróbujesz ręką najpierw? Bo może się to da po prostu zdjąć, no bo ten papier jest, wiesz, śliski.
Tak, ale wiesz, ja się strasznie jak zwykle boję takich manewrów. Boję się. Bym chciała, żeby mi się udało. <laughs> O, wow!
Wow!
Wow! Trzymaj.
Uuu!
Wow! Ty, udało się, tylko jedno puściło, ale oczko to wiesz.
Wow! O, rzeczywiście. Ej, mega!
Nie no, spoko.
I jak ładnie pachnie.
Ale pająk mam jeszcze.
No już zaraz pająka dajemy, tylko w ogóle, że to rzeczywiście działa.
Nie, to się trzymie.
Zaraz ci dam pająki.
Przez chwilę myślałam, że taki <laughs> ster na żaglówce.
Wow! Mamy pająki do dekoracji, więc proszę, udekoruj sobie. I będziemy oceniać...
Kto lubi brać pająka w rękę? Do mnie.
Wszyscy tutaj, proszę, zapraszamy. Będziemy oceniać te nasze potrawy względem ich wyglądu i smaku.
<laughs> Brać. A mogą wyskoczyć? Chodź malutki, chodź, chodź.
Juuu.
Piu. O, jakiś jesteś czarny. Gdzie jest ładnie? Tak? Żeby się trzymał? No.
Czy to już jest skończone dzieło?
Uważam, że jest ślicznie.
Dobrze. No, mama powiedziała, że ją czącha, jak patrzy na te moje oczy, więc dobrze, więc to jest dobrze. Powiem Ci tak, zupełnie szczerze, moim zdaniem bardziej obrzydliwe są te oczy.
No są, zdecydowanie.
Jakby to jest, no, jest creepy, jest obrzydliwe i te oczy jakby są też takie.
Pokaż się. No, jest creepy. <laughs> No.
Uważam, że jeżeli chodzi o wygląd, to moje oczy są bardziej obrzydliwe i bardziej pasują na Halloween.
Przyznaję ci rację. To rzeczywiście czącha.
Więc tą konkurencję wygrywam, ale teraz sprawdźmy smak. Każda z nas spróbuje i tego, i tego, więc ja Ci daję jedno oko, proszę. I zobaczymy, jak to smakuje.
Wszystko lubię, w związku z tym i oko też będzie dobre.
Ting!
Jeżeli się nie widzi też oko, to jest oko.
O, o! Oliwka.
Ha! Mięso wychodzi. <laughs> W smaku jest spoko.
No, jest słony salami, neutralny ser i słona oliwka.
Pasi.
Mhm. No to teraz spróbujemy twoje.
A u mnie jest słone <clears throat> ze słodkim i do tego jeszcze to coś, co się nie da zjeść. To co?
Więc no chyba tak, chyba trzeba.
Łamiemy tą pajęczynkę?
Uwaga. O, uuu, czekaj, ci zaraz dam, proszę.
O, patrz, jaki kawałek sobie udziabała, no. No, ja mam też taki.
A, no dobra.
No tam tak zaczekaj. Ale ma być z paluszkiem.
O nie, na białe spodnie. Uratowałam.
Okej.
Dobra. Jakby paluszek z czekoladą, nie?
No tak.
Chyba bym dała temu 5 na 5, a twojemu 4 na 5. Bo jest dobre, ale to mi po prostu bardziej smakuje. Tak zupełnie szczerze, nie tylko dlatego, że to są moje oczy.
To jest bardzo oryginalne, muszę powiedzieć. Też mi się to podoba bardzo taki pomysł.
Biorąc pod uwagę to, że moje wyglądają zdecydowanie lepiej, smakują może bardzo podobnie, to uważam, że wygrywam tą rundę.
Gratuluję Ci. Wygrałaś.
No to pierwsza runda za nami, teraz czas na rundę numer 2. Złożyłam teraz na 4, żeby łatwiej brać, więc uwaga, teraz możesz patrzeć, bo i tak nic nie widać.
Okej, patrzę. Niech będzie ta. Szczęki.
Szczęki. Więc mama ma szczęki i to też jest, słuchaj, słodkie, więc jesteś...
No, proszę, jaka słodka jestem.
No. I teraz ja mam nadzieję, że też nie będę miała krosty.
Słodziaczek.
To serio, to jest motto
No, musiałaś wybrać tą krostę. Co ci przyszło do głowy? <laughs>
<laughs> naszego odcinka, byle nie krosta.
Tadam!
Ręka zombie.
Ups! No, całe szczęście, że ja tego nie mam.
Tak?
O!
To będziesz miała krostę. <laughs> Ale moje znowu jest słone też. Więc ty znowu masz słodkie, ja mam znowu słone. Proszę bardzo, szczęka. Masz jabłuszko, jakiś dżemik, pianki i drugie jabłuszko z dżemikiem.
No żarty. A, to takie deserki szczęki.
No. Fajne, nie?
<laughs> Super!
Co? I teraz moje w takim razie mielone mięso. Ugniatamy. Wypychamy rękawiczkę.
Ojeja.
Zamrażamy.
No żarty.
Bekon.
<gasps> Co bekon? Gdzie bekon?
No to bekon, ketchup.
Dlaczego?
Dlaczego?
To nie koniec jeszcze?
Znaczy, no nie, żeby była taka ręka, wiesz, jak właśnie mumia.
Tej łapy? <gasps> O mater deli. <laughs> Ojej!
Creepy.
Jejku! Ja już myślałam, to już koniec, jak ta łapa jest zamrożona. No kto wymyśla takie rzeczy?
Nie, jeszcze potem bekon. Nie wiem. Więc ty masz znowu słodkie, ja mam słone. Przygotowujemy rzeczy i zaczynamy.
Dobra.
Każda z nas ma swoje składniki. I naprawdę moje wyglądają o wiele bardziej obrzydliwie niż twoje. I ja mam wrażenie, że moja ręka zajmie jakieś 4 razy więcej niż te twoje jabłuszka. Dobra, ja patrzę na swoje mięso. Po prostu jest mięso w misce ugniecione. Wygląda, jakby oni nic do tego mięsa nie dodali, ale jak nic do niego nie dodam, to będzie niedobre. Więc dodam na pewno taką po prostu mieszankę do kotletów mielonych, więc mi się wydaje, że to będzie spoko.
Dobra, to ja próbuję moje szczęki.
Mięso mielone. Nie wiem, ile tam powinnam tego mięsa wepchnąć.
Jejku, kto to wymyślił? Ja mnie się słabo robi. <laughs>
No to dobrze, to mi krój sobie swoje jabłuszko. Dam jeszcze więcej mięsa.
Serupce.
Na pewno się zje. Będzie jutro na obiad, mamo. Niedzielny obiadek z rączką. Przyprawa do mięska, żeby było smaczne.
Tak, jeśli już zaszokować, to również i smakiem, tak.
To smakiem! A bo to też jest konkurencja smakowa, chciałam tylko powiedzieć. Ty tam weź wolniej te jabłuszka, krój.
No wiesz, no przecież ładnie robię.
Biorę rękawiczkę i będę do niej upychać, szczelać, będę do niej szczelać, będę do niej upychać mięso.
Strzelać.
Wow.
A ja ci nie zazdroszczę tej roboty.
No powiem ci, że ja sobie też nie. Ja na razie zrobię tak.
Aha, że włożyć tak i potem zacisnąć to.
Tak, zacisnąć, no.
Okej.
Uwaga, próbuję.
Nie, to...
O, to chyba działa. O, działa!
<laughs>
Jezu, jakie to jest obrzydliwe! <laughs> Ju!
Jejku, weź.
Ju, spójrzcie tylko na to!
Ła.
Ej, ale no dobra, to jest naprawdę dziwna sytuacja ogólnie.
Konfiturka, proszę bardzo. To ma tak wychodzić z tego.
Jaka to jest niekształtna ręka, co tu się stało?
Mnie już ślinka cieknie, jak to robię.
Jezu.
No, ja poprzednikam to normalnie.
Tak? No to mi nie cieknie, słuchaj, z tym mięsem.
Czy ładnie?
Ta ręka wyszła mi taka mało kształtna, jak mam być szczera. Jakaś taka ręka zombie mi wyszła. Uformowałam tą rękę. Wygląda ona mniej więcej tak. Ogólnie nie zajęło to dużo czasu, ale było to dosyć trudne i jest to obrzydliwe. W sensie to jest rękawiczka wypełniona mięsem mielonym.
Nie.
I teraz tą rękę, jak widzieliście, trzeba włożyć do zamrażalnika i podejrzewam, że to się będzie mrozić pewnie, nie wiem, ze 2 albo 3 godziny. Ale to jest dziwne, co teraz zrobiłam. Tak złapałam, to jest straszne, bo jakbyście łapali człowieka, naprawdę.
Ciepłe to mięso się zrobiło, takie trochę?
Nie, zimne, ale chodzi o konsystencję.
Okej.
Zamrożę teraz tą łapę, a mama po prostu będzie musiała poczekać.
I szok.
High five. Mama już dawno skończyła swoje jabłuszka. Ja mam jabłuszka, przepraszam bardzo, szczęki.
Ząbki, nie jabłuszka. <laughs> Szczęki!
Mama już bardzo dobrze skończyła swoje szczęki, a moja ręka właśnie wyszła z zamrażalnika i mam nadzieję, że jest już cała zmrożona. O wow.
Wow.
O nie, jeden palec się odłamuje! No!
Ja.
Czyli ten palec się troszkę zaczął odłamywać, ale to jest obrzydliwe.
Oj, ale to pracowito masz tą robotę. Ja.
No trochę bardziej niż twoje zęby. Dobra, mamy bekon.
Tak.
U, ładnie pachnie. Ładnie.
No to na pewno jedzonko będzie pycha wręcz.
Dobra, no ona to robiła chyba tak.
A paluszki?
No paluszki zaraz, bo to paluszki były oddzielne.
Nie, to zaczyna <laughs> wyglądać jeszcze gorzej.
Ajajaj. No, powiem ci, że wygląda dosyć nieciekawie.
<laughs> Najpierw to myślałam, że to bandaże są, wiesz, jakoś to...
No bo to miały być bandaże.
Okej, czyli kumam wszystko jak...
Tak, tak, kumasz dobrze.
Aha, mięsne masz dzisiaj produkcję.
No, to prawda. Ślinka cieknie, nie?
Tak, dokładnie, <laughs> przełykam.
No.
Pazury z tego mają być, czy jak?
No nie wiem, coś tam wychodzi, jakiś taki boczek.
A co z ręki chcesz to tak chlap z tym robić?
No tak, no ona tak robiła. Uwaga.
Wow.
Uuu, jeszcze potem pewnie więcej dodam, bo to jak się będzie, wiesz, piekło, to pewnie zniknie, ale uuu.
Mhm.
I teraz włożę to do piekarnika, nie napisali na ile, no ale podejrzewam, że jak to jest, nie wiem, pół kilo mięsa mielonego, to pewnie na jakieś pół godziny, 40 minut i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ręko, idź do pieca. Piecz się. Dam, dam, dam. A few hours later. Ogólnie w całym procesie pieczenia tego mięsa okazało się, że wypłynęło z niego mnóstwo rzeczy. Jedna to tłuszcz z bekonu, ale druga to te dziwne takie, nie wiem co to jest. To jest taki glut, taki bleh. Akurat oni tego na swoim filmie nie pokazali, ale tak to wygląda naprawdę, więc przeniosę to na deskę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać zdjęte z tego. Po 40 minutach ta ręka wygląda w ten sposób i muszę przyznać, że chyba jest trochę bardziej obleśna niż zanim ją upiekłam. Palce wyglądają naprawdę jak palce. Dla mnie wygląda to bardzo realistycznie. W sensie, wiesz, gdyby to jak ten nadgarstek i w ogóle to jest takie Mama przed chwilą powiedziała, że to są bardzo, że te zęby są bardzo wdzięczne i aż się człowiek
Okej, tak. Szczerze zęby sam, po prostu jak to zobaczysz, to ja wybuchnęłam śmiechem.
szczerzy. Nie, no bo to rzeczywiście, umówmy się, jeżeli się na to spojrzy w ten sposób, to jest po prostu zabawne.
<laughs> Wiadomo, że to jest nic strasznego, to jest zabawne, to jest takie naprawdę, że człowiek przychodzi i się śmieje sam do tego.
No. To może być dla dzieci, zdecydowanie, ale to jest Halloween. Ja bym teraz chciała spróbować tych rzeczy, bo uważam, że to może być hit.
Okej. No tak, spróbujemy palca.
Którego palca sobie pani wybiera, bo pani jest gościem, gościnią.
Psia, poszedł.
Jo. No dobra, ja sobie umoczę trochę w ketchupiku. Palec wygląda w ten sposób. Próbujemy palec mumii. Uwaga.
Na zdrowie. Palec smakuje tak jak ciasto, przepraszam, ciasto, <laughs> jak i to mięsko się doprawi pewnie.
Jest okej. Nie jest to hit, bo tu nie ma innej tekstury. Jest po prostu trochę takiego mięsa mielonego, zapieczonego i boczku. No ja bym dała tak, wygląd 5 albo 6 w ogóle to jest hit.
Tak, powiedziałam 10 na 5.
10 na 5, tak. A smak no dla mnie 4, 3,5. Dobra, zęby, szczęki.
Proszę szczękę, które ząbki ci pasują?
Ja chyba chcę to, bo to jest dużo dżemiku i ja chcę to poczuć. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Kapiący.
Jedzmy z dżemorem i oceniajmy. Okej.
Mojemu zęby wypadły, to wiesz?
Mhm.
<laughs>
Wszystkie.
No ale dobre.
A, te pianki fajnie robią.
Paluszki lizać.
Mhm.
No.
Bardziej mi smakuje niż ręka. Więc tu chyba możemy mieć remis, bo ręka jest o wiele ładniejsza, bardziej halloweenowa niż zęby, ale za to zęby są o wiele smaczniejsze niż ręka. Więc tutaj bym dała 1 do 1 punkt. Tam wygrałam ja, teraz mamy remis i ciekawe, kto wygra trzecią rundę. Więc losujmy, co mamy.
No dobra. Jedziemy. Odważnie.
O, to czekaj, to teraz razem otworzymy. Uwaga, czekaj.
To wy będziecie wiedzieli to pierwsi. Ja nie chcę tego widzieć.
3, 4.
Ry.
O nie!
Do góry nogami?
Ja mam krostę, ale masz farta.
Ale ty dasz radę. A ja bym się zapłakała.
Obejrzyjmy, jak to ma wyglądać. Proste. Chlebuś, ketchup, szynka,
I
dziurki
to ma być plaster?
i plaster.
Ale żyję.
Zakrwawiony plaster. Dwa różne plasterki, ketchup i tyle, więc to powinno być w 5 minut.
Tak. To może być mortadelką, nie wiem, wszystko jedno czym, ale... <laughs>
No, może być. Polecamy mortadelkę. I teraz w takim razie to, co ja mam zrobić. Bierzesz babeczkę, wciskasz pudding, nakładasz taką masę cukrową.
A tą krostę nie musisz wyciskać, niech ona tak zostanie.
Właśnie trzeba wycisnąć, żeby sprawdzić, czy to się, nie, czy to się wyciska.
<laughs> Ale co ty? Że jest krosta? <laughs>
Więc mam już moją babeczkę cudowną. Ty masz też już wszystkie składniki, więc po prostu zaczynam od budyniu. Więc trzeba zrobić budyń. Nie będzie to trudne, po prostu budyń śmietankowy i jedziemy.
Wszystkie dzieci potrafią budyń zrobić.
Tak. Więc trzeba go będzie przełożyć do strzykawki, którą kupiłam w aptece. A ty widzę, że się bardzo <laughs> zainteresowałaś moim produktem, a twój został zupełnie nieruszony.
Okej. Ta krosta mnie jakoś tak rozwaliła <laughs> mentalnie, że
No właśnie widzę, że jakbyś siedzisz i tak...
moje zadanie w tym momencie znikło.
Przełożę go sobie do torebeczki, żeby łatwiej mi przełożyć do strzykawki. Bo tak sobie pomyślałam, że nie będzie mi łatwo, chociaż może jak jest taki płynny.
A ja sobie to rozerwę też coś.
O nie!
Co robisz?
Wypływaj!
Co robisz? Co robisz?
Czekaj, bo wypływa. Wypłynął mi budyń do o.
A jak ty to wymyśliłaś, żeby to tak nałożyć? Cholera.
Nie wiem. Najpierw to przebili po prostu, o tak, żeby zrobić dziurkę na ten... O. Uuu, okej, ta część się udała, fajnie. Zobacz, zrobiłam taką dziurę na ten.
Okej, aha.
No. I teraz po prostu muszę tu wcisnąć ten budyń. Jo. I teraz kolejna część, czyli ta... O! Ej, ale ta jest cieńsza troszeczkę, bo prześwituje ci ten ketchupik.
No właśnie.
I tu ci się trochę nie rozbryznęło, ale to chyba dwie kanapeczki musisz zrobić.
A mogę jeszcze dołożyć tutaj szyneczki przecież.
Ja, słuchajcie, kupiłam masę cukrową, taką, która już jest rozwałkowana od razu. Wezmę sobie szklankę, żeby wyciąć wielkość jakby tej babeczki.
Ale jaja. Sprytne.
A, tylko muszę jeszcze teraz wyciąć na szerokość tej strzykawki jakby, żeby
Czy uważasz, że ja powinnam mieć więcej ketchupu, czy tak jest okej?
Wiesz co, może troszkę więcej.
No.
Ja spróbuję tutaj wyciąć twoim nożem po szynce. O, patrzcie, jaki fajny wyszedł tutaj. O, taki. Tam jeszcze pomalowali tą babeczkę tak trochę chyba tym budyniem.
Chyba.
Tutaj smaruję, żeby się ładnie mi przykleiło wszystko.
A czym to? Budynkiem?
Budynkiem, a co? Jak mam pod ręką, to czemu nie? Bo nie wiem, czym oni to zrobili, ale wyglądało to, jakby to robili tym budynkiem. O.
No.
Jest mniej więcej taka góra na tej babeczce, która wygląda, no mniej więcej wygląda jak skóra, ale chyba bym ją trochę podkolorowała mimo wszystko. Ja troszeczkę sobie pokryję barwnikiem.
Moja szyneczka powinna być bardziej plasterkiem kolorystycznym. Może też mi pomalujesz. Co ty na to?
Mogłabym, ale jestem skupiona na swojej kroście. Tutaj miałam zrobić jakby taki naokoło zaczerwienienie.
Jakoś tak mało te dziurki widać, ale może one mają być takie higroskopijne.
Ja tutaj próbuję ładnie zrobić zaczerwienienie wokół krosty. Obrzydliwe to jest, powiem Ci.
Nie no, to tak rzeczywiście jest chyba sztuka dla sztuki.
Okej, skończyłyśmy nasze trzecie produkty. Jeżeli chodzi o wygląd, to powiem Ci, że jesteśmy dosyć blisko na tym jak gdyby etapie, bo i Twoje jest takie niepokojące, więc jak gdyby na razie wyglądowo uważam, że mamy podobne, ale teraz przyjdzie czas, żeby sprawdzić, jak ta babeczka będzie się zachowywać. Trochę się tego brzydzę. Zadziałało tak, jak powinno zadziałać, tylko rzeczywiście ich był trochę gęstszy, że tak bardziej jak gdyby jeszcze go tak, ale na początku u mnie też tak było takie blu, więc ogólnie rzecz biorąc to zadziałało dobrze.
Wyplumciał?
Z tymi efektami uważam, że babeczka mimo wszystko bardziej obrzydliwa.
No tak, owszem.
Tutaj za wygląd bym dała 5 na 5, a u Ciebie 4 na 5. Bo jest dobrze wygląda, ale jednak krosta.
Okej, no plasterek jest, tak.
To co, próbujemy?
Próbujemy. Chcesz tak, żeby ci odkroić kawałeczek? Ty po prostu kanapeczka, tak.
Nie, no możemy tak. Kanapeczkę tak.
Aha.
Proszę, można wcisnąć, już jest zagojona. Chora kanapeczka i zagojona kanapeczka. Chora i zagojona. No i próbujmy, no. Powinno być jak kanapka z szynką.
No, jeszcze z ketchupem.
O.
<laughs> Kapiącym.
Głównie czuję ketchup i chleb. Taka bardzo tania przekąska.
Niewyszukana.
Tak. Natomiast szybka, tania i prosta.
Tak.
Jak ktoś jest studentem i ma 2,50, to zrobi te kanapki.
<laughs> No tak.
Dobra, pół krosty dla Ciebie. Serio, ten budyń idealnie, idealnie spełnia swoje zadanie, naprawdę.
Paluszkowy. Bułeczka, bułeczka, nie? Chodzi o efekt.
No, jeżeli chodzi o jakość jedzenia, to jest bardzo podobne do tego, co tam było z szynką. Chociaż jakby ktoś zrobił jakieś wypasione te babeczki, to mogło być super, bo to jest taka, wiecie, zwykła, najprostsza babeczka, taka Babeczka.
Dokładnie.
Wyglądowo wydaje mi się, że ja dostaję punkcik.
<laughs>
Smakowo wydaje mi się, że to zależy od tego, jaka jest babeczka i pewnie jaka szynka i tak dalej, ale babeczkę można zrobić tak, że będzie super smakować. A czy chleb z szynką można zrobić, żeby było tak super?
Ja myślę, że z rodzaju szyneczki z żółtego sera mogłabyś zrobić takie coś?
Prawda. A może też można by było, no. Dla wegetarian z żółtego sera, a dla mięsożerców z mięsa.
No.
No, wydaje mi się, że spoko, można rozwijać ten pomysł. Niemniej jednak uważam, że znowu wygrałam.
I gratuluję ci.
Czy pani się zgadza na te...
Tego, tak, jak najbardziej.
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak, naspracowałaś się bardzo tu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Twoim zdaniem najlepsza rzecz.
Te wybałuszone oczy z oliwkami.
Oczy. Moim zdaniem najlepsza rzecz to chyba ta ręka, bo ona robi największe wrażenie, bo to Halloween.
No. Na wejście, oczywiście, na wejście jak przyjdą znajomi do ciebie, to faktycznie z taką łapą, jak wyjdziesz na tacy i każdemu po pazurku zaoferujesz, to faktycznie będą leżeć, no.
O to chodzi.
<laughs> Okej, no więc tak.
Więc jeżeli nie widzieliście poprzednich naszych halloweenowych filmów z jedzeniem, to koniecznie musicie nadrobić, obejrzyjcie wszystkie, a my Wam życzymy wesołego Halloween i do zobaczenia w następną środę.
<laughs>